W tym odcinku chciałbym Wam pokazać jedną z opcji, która może zastąpić intro z Panzoida. Jest to efekt szybko spadającego logo, które uderza o powierzchnię. Taka animacja może trwać tylko dwie sekundy, ewentualnie cztery w dłuższej wersji, więc znacznie krócej niż intro typu skaczący tekst na czarnym tle. Oprócz tego wygląda bardziej profesjonalnie i nie ma tu ukrytej manipulacji, jak ma intro z Panzoida. Skończona animacja wygląda tak. No to bierzemy się do pracy. Z czego ja mam zrobić tą animację? Przecież nie mam tu żadnych grafik. Zanim otworzymy After Effects, potrzeba zebrać materiały. Będą to tekstura kamienia o rozdzielczości większej niż Full H D, tekstura piasku, tekstura pęknięć, efekt pyłu, dźwięk uderzenia i oczywiście logo, które będzie tam przedstawione. Nie szukajcie tekstur w Google Grafika, bo nigdy nie wiecie, czy prawa autorskie pozwalają na ich użycie do celów komercyjnych. Zamiast tego polecam poszukać tekstur na darmowym sztoku, jak na przykład Pexels. Znalazłem tam kilka fajnych tekstur, które będą w sam raz do tego efektu. Link w opisie. Tekstury pęknięć raczej tam nie znajdziemy, więc musicie nabyć ją z innego źródła. Polecam wyszukać Cracks Texture. To powinny być czarne pęknięcia na jasnym lub przezroczystym tle. Coś jak tutaj. Efekt pyłu możemy znaleźć na YouTubie po wyszukaniu Dust Footage. Znalazłem jeden, który nadaje się do naszej animacji. Link w opisie. Potrzebujemy jeszcze dźwięk uderzenia i ten polecam nagrać samemu, aby mieć w animacji coś własnego, oryginalnego, żebyś potem nie znalazł identycznej animacji na innym kanale. Otwieramy After Effects, tworzymy nową kompozycję Full H D, sześćdziesiąt F P S-ów, długość cztery sekundy i importujemy zebrane materiały. Ja nie mam własnego logo, więc do poradnika wybrałem logo słynnego Parabanku. Możecie napisać w komentarzu, czy wybrałem dobre logo do poradnika. Przenosimy na oś czasu kamienne tło i nasze logo. Jeśli logo jest zbyt małe, w tym momencie można je nieco powiększyć. Tworzymy nową kompozycję z logo, czyli prawy przycisk na logo i Precompose. Otwieramy tą kompozycję. Pod logo dodajemy teksturę piasku. Ustawiamy Track Matte tej tekstury na Alpha Matte, zmniejszamy tą teksturę, przywracamy widoczność logo przyciskiem z okiem i zmieniamy Blending Mode górnej warstwy na Multiply.
Teraz widać, że tekstura piasku weszła za mocno. Trzeba dodać na nią efekt Gradient Wipe. Transition Completion ustawiamy na oko, tak aby piasek nie zniekształcał logo, ale też żeby go całkiem nie zlikwidować. pięćdziesiąt procent będzie odpowiednie dla logo Amber Gold. Teraz możemy dodać Adjustment Layer. Wyszukujemy efekt Turbulent Displace i dodajemy go na Adjustment Layer. Ten efekt zapewni nam lekkie skrzywienie krawędzi, które będzie symulować zniekształcenie po upadku. Parametry Amount czterdzieści, Size trzy. Pasowałoby dodać jeszcze nieco wypukłości do logo. Klikamy prawym przyciskiem na warstwę z logo, Layer Styles, Bevel and Emboss. Zmniejszamy nieco Size, Depth oraz Highlight Opacity, żeby logo nie wyglądało na zbyt grube. Wracamy do głównej kompozycji. Zamieniamy wszystkie warstwy na warstwy trzy D. Na warstwie z logo naciskamy P, aby móc zmieniać pozycję i tworzymy klatkę kluczową na pierwszej sekundzie, bez zmiany wartości pozycji. Drugą klatkę kluczową tworzymy pół sekundy wcześniej i zmieniamy na niej wartość na osi Z, czyli tej ostatniej, na największą wartość, na której logo jest poza ekranem. To wyjdzie gdzieś tak minus dwa tysiące siedemset. Trzeba po prostu zmniejszać ją, aż logo zniknie z ekranu. Na razie nie wygląda to na szybkie spadanie, a tym bardziej na uderzenie. Trzeba nadać odpowiednie przyspieszenie. Zaznaczamy dwie klatki i naciskamy F dziewięć. Zaznaczamy Position i przełączamy oś czasu na Graph Editor. Jak zamiast białej krzywej macie trzy kolorowe, trzeba kliknąć prawym przyciskiem i wybrać Edit Speed Graph. Krzywa szybkości powinna mieć taki kształt. Wyginamy ją żółtym wektorem. Zamykamy Graph Editor i dodajemy Motion Blur na warstwę z logo i aktywujemy Motion Blur. Teraz przydałby się cień do tego logo. Kopiujemy logo, naciskając kontrol D i nazywamy warstwę Logo Shadow. Na tą warstwę dodajemy efekty Fill oraz C C Radial Fast Blur. W parametrach Fill ustawiamy kolor czarny. W drugim efekcie zwiększamy trochę Amount i przesuwamy Center w górę.
Cień gotowy. Teraz efekt pęknięć. Trzeba go przeciągnąć na oś czasu pomiędzy logo a kamiennym tłem. W takiej formie niezbyt tu pasuje. Trzeba go odpowiednio obrócić i zmniejszyć opacity. Pęknięcia dodane. Przechodzimy do efektu pyłu, bo jak ktoś uderzy o powierzchnię, to powinno wznieść pył. Mam tu taki gotowy efekt, który nie jest idealny, ale da się go użyć. Tutaj ten efekt pyłu unosi się z dołu do góry, a my potrzebujemy rozchodzenia się pyłu dookoła logo. Dodajemy efekt pyłu pomiędzy logo a pęknięcia i wybieramy najlepiej pasujący fragment, obcinając początek. Ustawiamy pył na osi czasu tak, aby pojawiał się dokładnie w momencie uderzenia. Zmiana Blending Mode na Screen usuwa czarne tło. Aby pył realistycznie zniknął, zmniejszamy opacity do zera w ciągu jednej sekundy. Klatki kluczowe na dwie i pół i trzy i pół sekundy. Przesuwamy pył, aby jego źródło znajdowało się pod logo. Pył nie zajmuje całej powierzchni ekranu, przez co widać ostre brzegi. Trzeba je wygładzić. W tym celu zaznaczamy całą warstwę z pyłem maską i ustawiamy na niej Mask Feather sto dwadzieścia i Mask Expansion na początku minus pięćdziesiąt cztery, a jak pył jest już przy krawędziach warstwy, to zmniejszamy na minus siedemdziesiąt trzy. Kopiujemy warstwę z pyłem naciskając kontrol D i drugą warstwę obracamy o sto osiemdziesiąt stopni. Przeciągamy ją na dół, lekko w bok i w taki oto sposób uzyskaliśmy pył dookoła logo. Przestawiamy wszystkie warstwy na tryb trzy D i tworzymy nową warstwę Camera z presetem trzydzieści pięć milimetrów.
Przesuwamy ją na samą górę, jako warstwę pierwszą. Naciskamy P na tej warstwie, tworzymy klatkę kluczową na początku osi czasu i na samym końcu animacji, czyli czwartej sekundzie. Na tej klatce kluczowej zmniejszamy wartość na osi Z. Tak oto uzyskaliśmy zoom out. Zaznaczamy wszystkie warstwy, pre-compose i tworzymy z nich nową kompozycję, niech będzie nazwa Wszystko. Na wszystko nakładamy efekt Wiggle Position. Zmniejszamy amount na dwadzieścia pięć. Dla parametru Wiggle Speed tworzymy klatkę kluczową dokładnie w momencie uderzenia oraz parę klatek wcześniej i kilka klatek po uderzeniu. Dla brzegowych klatek ustawiamy Wiggle Speed na zero. Zwiększamy Scale na tyle, aby w momencie uderzenia cały ekran był pokryty teksturą. To powinno być jakieś sto trzy procent. Dopasowujemy Position tak, aby nie było czarnych pasków dookoła. Włączamy Motion Blur na warstwie i aktywujemy Motion Blur przyciskiem powyżej. Na oś czasu przeciągamy efekt dźwiękowy, rozwijamy Waveform i przesuwamy go tak, aby huk był w momencie uderzenia, czyli dokładnie na pierwszej sekundzie. To już wszystko. Możemy teraz obejrzeć animację. Na koniec chciałbym polecić dwa poprzednie poradniki do After Effects na moim kanale i przypomnieć, że nie mam zamiaru rezygnować z YouTube'a, chociaż nagrywam bardzo rzadko. Kolejnego odcinka możecie spodziewać się ósmego listopada, ewentualnie tydzień później. Do zobaczenia!